Nie dać się zmielić młynom. Z takim nastawieniem do Koszalina przyjechała M K S Piotrcovia Piotrków Trybunalski, która w trzynastej serii spotkań zmierzy się na wyjeździe z młynami Stoisław Koszalin.
A Smolin przenosi się na środek rozegrania. Też mam wrażenie, że Smolin dużo może dać temu zespołowi, grając na innej pozycji niż tylko skrzydle.
No i mamy znakomitą interwencję Aleksandry Krebs. Co prawda wykorzystała dobry, dobrą obronę Sarnecka, uruchomiła kontrę. Jeszcze raz spokojnie rozpoczyna Piotrcovia, przyspiesza Roszak. No look pass na lewe skrzydło, ależ piękne zagranie, jak wypatrzyła tam Aleksandra Oreszczyk.
Szynkaruk.
Nieporozumienie z Magdą Więckowską i jest bramka łatwa rzucona przez prawie całe boisko. Hanna Rycharska. Mączka do Andrijczuk. Próbowały tam koronką rozegrać akcję do lewego skrzydła. Co nie udało się przez skrzydło, udało się znów przez koło. Hanna Rycharska. Są podenerwowane, spieszą się, bo ta przewaga jest rzeczywiście bardzo duża. Drażyk, Trawczyńska znalazła przestrzeń między y, zawodniczkami Młynów Stoisław, które chyba już nie chciały faulować.
No i biorąc pod uwagę, jak, jak wąski skład ma trener Waldemar Szafulski, to każda taka strata no, może być na wagę zwycięstwa.
Wąski skład mają dzisiaj.
Ładna.
Piękna bramka Zagrajek odblokowała się, jeśli chodzi o skuteczność. Próbowała przechwycić.
Ładnie Drażyk dostrzegła wolne miejsce, ale dobrze pomagała Nowicka i jeszcze
Kończy się bramką z całego boiska.
Sobecka. Pojawiła się Ola Zaleśny na prawym skrzydle. Ale dobrze teraz Wołownik w obronie. No to jest to, jest to co Madzia Drażyk lubi najbardziej.
Bramka.
Mączka.
Zmiana pozycji z Andrijczuk. Wyjście w górę Andrijczuk i po krosie bardzo ładna bramka po przekątnej. Cały czas wysunięta w ataku Masedu. Ta obrona się opłaciła. Będzie kontratak z wysuniętą defensorką i Masedu sama przechwyciła, sama po kontrze rzuciła. Potwierdzam twoją tezę. Te wydarzenia pokazują, że jeśli, jak trwoga to do Masedu i w drugiej części wywiązuje się ze swojego zadania. Spodziewałem się faulu ofensywnego, ale przekroczyła linię bramko, linię sześciu metrów Andrijczuk. Będzie piękna bramka, ależ to zakręciła z prawego skrzydła Aleksandra Zaleśny. Jeszcze kilka sekund bez bramkarki Koszalin. Smoling pod poprzeczkę, zaskoczona zupełnie Sarnecka. Bardzo ładna bramka.
W odpowiedzi Macedo nie dokręciła tej piłki Brazylijka.
Chciała efektownie.
Macedo na środek rozegrania nabiega. No ale to podanie już nie mogło się udać przez ręce na poziomie, na odległości właściwie dwóch metrów. Tymczasem punktują koszalinianki.
Tutaj nie ma co owijać się w bawełnę w tym sezonie. Prezentowały się dużo, dużo lepiej niż dzisiaj w Koszalinie. Niestety takie mecze też się przytrafiają. Jeszcze jest sporo grania.
Harić na trzydzieści sześć trzydzieści sześć, dwie i pół minuty z okładem do końca meczu, ale cały czas Piotrcovia jeszcze chce podkręcić tempo, jeszcze chce zdobyć um, kilka bramek. No look pass do Klonowskiej, ale proszę zobaczyć, koncert w bramce rozpoczyna Natalia Filończuk, będzie kontra zamieniona na bramkę przez Emilię Kowalik, która pojawiła się na prawym skrzydle. Drażyk. Piękna bramka Macedu. Niesygnalizowany rzut.
To trafienie Macedu sprzed kilkunastu sekund naprawdę przepiękne. Tak trochę na otarcie łez. Tak trochę, żeby rzeczywiście udowodnić Państwu, że Piotrcovia ma w składzie bardzo dobre zawodniczki, ale po prostu miała dzisiaj słabszy dzień i niestety musi pogodzić się z porażką w tym spotkaniu.
trzydzieści osiem dwadzieścia siedem.
To te panie zagrały dzisiaj dużo lepiej, dużo skuteczniej, były zespołem i zasłużenie przerywają tą passę trzech porażek z rzędu.